Współcześnie chcą żyć w zgodzie z naturą, być blisko niej, dzielą się wiedzą i działają dla dobra innych. W średniowieczu uważano, że zawierały pakty z diabłem, zatruwały wodę w studniach i przywoływały burze.
Wiedźmy! Na całym świecie obchodzone jest święto czarownic. W Szwecji, Niemczech, Szkocji, Hiszpanii, Francji i we Włoszech.
Jeżeli chcecie przeżyć to razem z nami, to zapraszamy do pobliskich czeskich Jilemnic, zaledwie godzinę drogi od Jeleniej Góry.
30 kwietnia od godziny 16 rozpoczynają się obchody tego święta. Na początku zapraszamy na warsztaty rękodzieła, zabawy ruchowe i konkursy. O 19 rozpalone zostanie wielkie ognisko, a przy nim będą tańce i hulanki z czarownicami.
O 20 zabrzmi muzyka zespołu Konec Końców. Organizatorzy zapewniają ciekawy wieczór pełen tajemniczych wrażeń.
Radzimy zabrać ze sobą czarny kapelusz i miotłę.
Redaktorzy telewizji CoolturaTv specjalnie dla Was będą relacjonować wydarzenie na miejscu.
Impreza organizowana jest w ramach projektu Wy i my, my i wy. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!